Jako że za oknem jest bardzo pochmurno i nie widać i nie czuć jeszcze tej wiosny, dlatego postanowiłam przynieść i zrobić wiosnę u siebie w domu. Zobaczcie, kupiłam narcyzy, też znalazłam bazie podczas spaceru, więc chcę zrobić dzisiaj taką kompozycję domową, aby po prostu upiększyć dom. I zapraszam Ciebie do oglądania tego wideo. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, nazywam się Violeta Tymul, mówię o kobiecości, o tym, jak być szczęśliwą kobietą we współczesnym świecie. Więc subskrybuj ten kanał, jeśli takie tematy Cię interesują. A ja już Wam pokazuję, co ja tutaj kupiłam i co po prostu też miałam albo sama zorganizowałam. Przede wszystkim kupiłam narcyzy, czyli byłam w sklepie, w kwiaciarni i zobaczcie też takie hiacynty tutaj. Zawsze wybieram jakiś inny kolor, żeby po prostu się nacieszyć różnymi kolorami. I zobaczcie, spacerowałam i zobaczyłam, że jakieś upadłe drzewo już ma bazie. Tak naprawdę to jest wyjątek, pewnie dlatego, że jakieś gałązki mu po prostu już tak zaszalały. I zobaczcie, miałam taki mech i wiecie, powiem Wam, że była to kupiona jako dekoracja na Boże Narodzenie, niewykorzystana, dlatego myślę, że teraz ją wykorzystam. Tutaj już wrzuciłam do takiego wazonu, ale ten wazon mi się nie podoba, więc też go tutaj wymienię właśnie, będę Wam pokazywała. Dobra, zobaczcie, i ja chcę nie do jakiegoś zwykłego wazonu, a narcyzy chcę dać do takiego szklanego. Właśnie, żeby tutaj była widoczna u nas troszkę ziemi i zobaczycie, jak ja to zaraz zorganizuję. No i przyniosłam też ładniejsze takie doniczki, zaraz wybiorę właśnie do której co pójdzie. Chyba hiacynty pójdą do tego. I spójrzmy teraz na efekt końcowy. Zaskoczyło mnie to nawet także w trakcie, że dodatkowa jedna doniczka mi się pojawiła. No i bardzo fajnie, bo w jakimś jednym dodatkowym miejscu będę mogła postawić dekorację. Zobaczcie, że u nas w naszym ogródku, kto ogląda moje stories na Instagramie, ten widział, że nasza wisienka zakwitla.
I właśnie jako, że mi już zabrakło tych gałązek, które przygotowałam wcześniej, to po prostu tutaj dodam troszeczkę tej wisienki, aby też udekorować te narcyzy jakoś w dodatkowy sposób. Jak właśnie układałam i zmieniałam tutaj doniczkę dla tych narcyzów, to po prostu no, zabrakło mi miejsca tak naprawdę i były widoczne bardzo mocno te korzonki. Nie chciałam, żeby to było aż tak bardzo widoczne, chciałam to bardziej tak owinąć w ten mech, aby no, wyglądało bardziej estetycznie, bo wszystko oczywiście jest widoczne. Myślę, że dobrze mi się to udało tak naprawdę i bardzo mi się podoba właśnie te dodatkowe dekoracje. Zobaczcie, jeszcze jakaś kora, też to wszystko dołożyłam tutaj. A zobaczcie, że tutaj te hiacynty to chyba jest najłatwiej zrobić, bo po prostu wybrałam fajną doniczkę plecioną, która też przypomina jakiś taki może bardziej wiejski styl i po prostu uzupełniłam mchem, aby nie było widoczne tej ziemi. No troszkę cebulka tutaj wystaje, no bo jest za mało miejsca. I też malutka dekoracja, zobaczcie, już na walentynki przygotowuję. No najważniejsze to jest, po prostu dodałam sobie bazie i brzoza też tutaj u nas zakwitla z moich spacerów właśnie to jest.